Dzień dobry, dzień dobry. Kto tęsknił za moją zadymiarą? Przyznać się. <laughs> Kto tęsknił za moimi dymami? Za moją fabryką chmur? Ja muszę się przyznać, że już trochę tęskniłam. Trochę tęskniłam. No tak właśnie wygląda niebo. Jest godzina 13. Tak, może trochę po 13, już nawet nie wiem. Ale tak jakoś droga powrotna z Polski do Niemiec minęła. Ciekawie, bardzo ciekawie. Granice zamknięte, tirów wszędzie pełno. Ciężko było wjechać. Jak to Polak zawsze sobie poradzi, nie? <laughs> Przez Frankfurt, przez miasto i na autostradę. Buch! I tak w deszczu, kochani, w deszczu wracałam do domu w deszczu. Ja zabrałam wam deszcz, zostawiłam wam śnieg, bo słyszałam dzisiaj rano, że napadało śniegu. A u mnie niestety stokrotki. U mnie stokrotki na trawniku kwitną stokrotki. Piąty dzień stycznia, a u mnie zaraz będzie biały dywan ze stokrotek. Zaczynają się już pojawiać wszędzie. Wszędzie stokrotki. Kwiatowo, kwiatowo. Ni to wiosna, ni to jesień. Młode liście na róży. Pomaleńku wszystko zaczyna żyć po swojemu. Nieważne, że styczeń. Przy takiej temperaturze to prawie jak początek wiosny. A kto tęsknił za różą? Jeszcze kwitną, kochani. Jeszcze kwitną. Tutaj i tutaj małe pąki. Tak jest ciepło. Obchodzę dzisiaj moje kąty, kochani. Tak, zatęskniłam. Obchodzę, więc mam dzisiaj takie moje 15. maszerowanie. 15. dzień zatrzymania. A dzisiaj zatrzymują mnie wszystkie moje kąty. Dookoła komina, dookoła komina. Patrzę, co rośnie, co się zmieniło. Być może gdzieś mój przyjaciel Paw na mnie czeka. Jak ja go nazywam, moja Pawka. Moja Pawka. Trudno mi dzisiaj było rano wstać po tej podróży. Byłam zmęczona, więc pozwoliłam sobie dzisiaj poleniuchować. Poleniuchować, ale teraz już trzeba obejść wszystkie moje kąty, zobaczyć, co w parku. Park jest najbliżej, więc park. Park. Patrzę, co się zmienia, co rośnie, co kiełkuje, co chce już żyć na nowo. Co chce żyć na nowo. Jest wiatr, ale taki fajny, przyjemny, taki jak lubię. Ja tam zresztą lubię każdy wiatr, ale ten jest taki bardzo przyjemny. Na pewno by się tobie spodobał. Na pewno.
15. dzień, półmetek. Jestem na półmetku mojego zimowego wyzwania. Zimowe zatrzymanie. Co tu się dzieje w moim parku? Nie ma to jak u siebie, kochani, na swoich ścieżkach. Tak zawsze znajomo. Znajomo i inaczej. Nie wiem dlaczego, ale kiedy jestem tutaj na tych ścieżkach, nieważne czy bliżej domu, czy dalej domu, moje ciało czuje się zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej. W momencie, kiedy przekraczam granicę i wjeżdżam do Polski, dzieje się coś dziwnego z moim ciałem. Dzieje się coś dziwnego. Bardzo dużo rzeczy jeszcze się tam uwalnia. Bardzo dużo. Dzisiaj, kochani, żadnego problemu z oczami nie ma. Dlatego śmiem twierdzić, że to już po raz kolejny, kiedy jestem tam, to już nie ma znaczenia, czy to jest miejsce, w którym nocuję, czy jestem w moim mieście rodzinnym, czy jestem na warsztatach. Nie ma znaczenia. Po prostu gdzieś to coś pod tymi oczami jeszcze jest. A tutaj jest wszystko ok. Wszystko ok. Patrzę, co tutaj się dzieje, kochani. Nie wiem, dlaczego na moich tutejszych ścieżkach czuję się taka luźna, taka lekka, taka lekka. Więcej odkrywam na polskich ścieżkach. Z reguły tak jest, że prawie zawsze część drogi jest na polskich ścieżkach, część drogi na niemieckich ścieżkach. Będąc w Polsce przychodzą inne rzeczy, przychodzą inne myśli, inne wspomnienia, dzieją się inne rzeczy, dookoła jest rodzina. Tu jest inaczej, tu jest inaczej. Jestem sobie panią, królową mojego bycia, mieszkania, doświadczania. Doświadczania, tak. Więcej rozmawiam z wami przez te komunikatory różne. W Polsce jednak te spotkania są bardziej na żywo. Zupełnie inne doświadczenia, kochani, zupełnie inne. Tak. Tak idę, kochani, idę i pomaleńku obchodzę te moje kąty. Jeszcze nie doszłam do mojego ogrodu. Jeszcze nie doszłam pod wiadukt. Jeszcze nie przejeżdżał pociąg. Nie przywitał mnie pociąg. Nie przywitał mnie na niemieckiej ziemi pociąg w momencie, kiedy wzięłam Leona na ręce, kiedy odwiedziłam Magdę, a on otworzył mi książeczkę, gdzie przejeżdżała lokomotywa i słychać było gwizd, bo to taka śpiewająca książeczka, więc zaczęłam się śmiać i mówię do Magdy: zobacz, przez 2 tygodnie nie było pociągów, a ja ledwo przekroczyłam Granice Polski i Niemiec. I już od razu pojawiają się pociągi. Pojawiła się lokomotywa ze swoim gwizdem. U mnie jeszcze cisza, żadna nie przejechała, <laughs> albo po prostu jej nie słyszałam. Nie słyszałam. Więc takie moje dzisiejsze maszerowanie, takie zatrzymanie. Zatrzymanie. Zatrzymanie tej mojej natury. Patrzę, co się dzieje. Jest kolosalna różnica w tym, jak tutaj szybciej po prostu wszystko zaczyna budzić się do życia. Zawsze Wam mówiłam, że tutaj bardzo rzadko pada śnieg. A on w tym roku już sobie w grudniu spadł. Tutaj bardzo rzadko są bardzo niskie temperatury. Dlatego też moje ubiory, czy moje buty, czy bose nogi, zawsze to inaczej wygląda niż w Polsce. No bo chodząc w Polsce w moich sandałkach po śniegu, no to wydaje się czasami dziwne. Dla mnie nie. Dla mnie nie. Dla mnie nie. Gdzie jest moja namiastka plaży? Przywieźli nowy piasek, kochani. Zobaczcie, przywieźli nowy biały piasek. Będzie można zanurzać nogi. Stopy, stopy będzie można zanurzać. Tak. Pawia nie słychać, pawki nie ma. Wszystko rośnie, drzewa na miejscu. Dom stał i czekał. Wiecie, jak dziwnie? I to uczucie, że za chwilę wyprowadzę się. Za chwilę się wyprowadzę. Dziwne uczucie, jest lęk. Mówię wam, jest lęk. Jest takie, jak znowu będzie w tym nowym. Co tam znowu innego się zadzieje. Zmieni się moje siódemkowe studio. Zmieni się mój poranny balkon na taras na drugim piętrze. Dużo rzeczy się zmieni. Dużo rzeczy wyrzucę i dużo rzeczy uporządkuję. Czekam teraz na za 2 tygodnie przyjedzie Magda i Joanna. I tak sobie, kochani, zabiorę je w te moje maszerowania. Zabiorę. Mówiłam, że nigdy nikogo nie zabieram, bo to moje transformacje. Ale skoro są w mojej przestrzeni, będą w mojej przestrzeni. Będą w mojej przestrzeni, to zabiorę je ze sobą. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Która co dostrzeże na obcych ścieżkach. Dzisiaj jest taki spokój. Taki spokój. Zawsze jak jadę, to mam w sobie, kochani, lekki taki, takie wiecie, takie coś. Bo jednak droga jest długa. Ostatnie dni w Polsce to, wiecie, nieprzespane noce, rozmowy. Człowiek jest zmęczony, jakby nie patrzeć. 10 godzin jazdy to jednak męczy, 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 męczy.
W momencie, kiedy zatrzymuje się auto pod tą moją zadymiarą i widzę te wszystkie świecące lampeczki, to już wiecie, schodzi to powietrze. Tak, puf. Jest okej. Jest okej. Wszystko się ułożyło tak, jak miało ułożyć. Tak, kochani, ścieżka w parku. Wszystkie krzaki wycięte, widać domy. Nie było tego widać wcześniej. Krzaki uporządkowane. Czas na wiosnę, kochani, czas na wiosnę. Zaraz wejdę do moich wycięte brzozy. Już wam odwracam. A tam wycięte brzozy. Zaraz zobaczę, gdzie jeszcze. Wycięte brzoski moje ładne. Ojku, jojku. Zawsze coś się zmienia, kochani. Zawsze coś się zmienia. Nie idzie zatrzymać wszystkiego. Taka prawda. Żeby mogło przyjść nowe, coś musi odejść. Coś musi odejść. A tu moja piękna panienka. Tutaj chyba się nic nie zmieniło na tej alei brzus. Chyba się nic nie zmieniło. Trochę mi zajmie dzisiaj, zanim obejdę wszystkie moje kąty. Może niekoniecznie będę wszystko nagrywać, ale... A i co tutaj? Wszystko kwitnie, kochani. Wszystko kwitnie. Jasnota biała zaczęła właśnie kwitnąć. Jasnota. Jest jeszcze purpurowa i żółta. Wszystkie tutaj w tym parku są dostępne do zebrania. Takie powolne obchodzenie mojego parku, kochani. I znajdywanie takich miejsc. Pięknych miejsc. Kolorowych, czerwonych i zielonych. <laughs> Jak moja niacynka. Pięknie. Pięknie. Idę dalej. Idę dalej. Z drugiej strony komina. Słyszycie ten wiatr? Zerwał się wiatr. Taki mocny. Taki bardzo mocny wiatr.
On chyba wie, że trzeba znowu coś pozamiatać. Zabrałam ze sobą wiatr, jadąc do Polski. I przywiozłam ze sobą wiatr. Tak, tak. Wiatr to ruch, wiatr to zmiana. I tak idę, kochani, obchodzę te moje kąty i zastanawiam się, dlaczego tutaj na tych ścieżkach czuję większą lekkość. Dlaczego tak jest? I znowu pojawiają się pytania, dlaczego, dlaczego, dlaczego. I schodzę, tak jak w jesiennym moim głębokim dotykaniu, schodzę coraz głębiej i odkrywam dlaczego. Dlaczego tak jest. Ale pięknie, ale pięknie, ale takie niebo bardzo zachmurzone. To są bardziej dymy z mojej panienki, elektrowni. Ale i tak jest dzisiaj tak bardziej ponuro, brak tego słonka. Brak kolorów. Brak kolorów, ale za to jest wiatr. Za to jest wiatr. Pojawia się już, kochani, taka soczysta trawa. No nie, po prostu. Po prostu u mnie wiosna. Ile razy powiem po prostu. Czasami jak oglądam, to liczę. Ile razy w zachwycie powtarzam. No ale cóż. Pięknie i kolorowo się robi. Dzisiaj mogłabym nazwać ten film Zimowe obserwacje. Bo tak naprawdę bardzo powoli idę i stawiam te nogi. Bardzo, bardzo. Co kawałek coś ciekawego dostrzegam. Coś ciekawego dostrzegam. Idę teraz na pole. Zobaczymy, co tam na polu. Co tam słychać? O tam, o tam. Zamiast w kamerę to rozglądam się dookoła. Jakie znaki? 21, czyli 3. 3, 3, 3, 3, 3. 21. Trójeczka, radosna i wesoła. O, i przede mną dwa piękne psy. Takie właśnie przepiękne. I wiatr. Potem tak.
Przede mną i za mną. Już teraz za mną. Tak czuję się pomiędzy tymi moimi zaroślami. Tak lekko, tak lekko. I takie chmury, kochani, patrzcie, jakie chmury na niebie. Zabieram was dzisiaj właśnie tak krajoznawczo po moich kątach. Szukam zmiany, szukam zmiany. Zawsze jest ta zmiana, czasami niewidoczna. Może dzisiaj za szybko chcę wszystko zobaczyć. Trzeba czasu i powolności. Nie ma się co spieszyć. Byle tylko nie padało. Pięknie. Widzicie to światło, które gdzieś tam się przebija przez chmurki? Idziemy tutaj. Tyle, kochani, z dzisiejszej mojej ścieżki. A ja jeszcze naprawdę bardzo powolutku będę sobie szła i będę szukała zmiany. Będę odpowiadała sobie na pytanie dlaczego. Dlaczego? Ale jak znajdę jeszcze coś ciekawego po drodze, to na pewno się odezwę. Buziaki.